Gdybym wiedział o zaburzeniach rozwojowych, nie miałbym cię. Jesteś niepotrzebny naszej rodzinie. Kiedy moja matka mi to powiedziała, mój świat stał się zupełnie ciemny. Chodźmy. Od teraz zaczyna się nowe życie dla naszej trójki. Ojciec wystawił głowę przez okno samochodu i głośno to oznajmił. Przed pustym domem dziadków moi rodzice zostawili mnie, śmiejąc się, gdy odjeżdżali. Gdy patrzyłam, jak samochód odjeżdża, jedyne, co mogłam zrobić, to stać tam, zamrożona, w wieku dziesięciu lat. Mam na imię Tracy. Kończę dwadzieścia pięć lat. Mam brata bliźniaka, Tony'ego, i kiedyś mieszkałam z nim i naszymi rodzicami, ale od ponad dziesięciu lat mieszkamy osobno. Powodem jest taka, a nie inna przeszłość. Mój ojciec był stałym pracownikiem, a matka pracowała na pół etatu, będąc jednocześnie gospodynią domową. To była zwyczajna rodzina, którą można spotkać wszędzie. Jednak znacząca zmiana nastąpiła, gdy byliśmy w szkole podstawowej. Gdy rozpoczęła się nauka w szkole, talenty mojego brata stały się widoczne i zawsze oczekiwano od niego doskonałych wyników na testach. Tony jest wspaniały. Znów uzyskałeś doskonały wynik. Jesteś utalentowany i na pewno staniesz się kimś wielkim w przyszłości. Moja matka mówiła z uśmiechem, a ojciec śmiał się głośno. Dokładnie. Może zostanie uczonym, lekarzem, a może sportowcem. Przynajmniej nie będzie musiał martwić się o pieniądze. W międzyczasie, daleki od doskonałych wyników, byłem rozpraszany przez dźwięki kolegów z klasy przesuwających krzesła lub używających mechanicznych ołówków i nie mogłem się skoncentrować na lekcjach, co prowadziło do regularnych besztań ze strony nauczycieli. Od najmłodszych lat, podczas gdy ja byłem często besztany, moi rodzice stopniowo zaczęli bardziej doceniać mojego brata. Posiłki zawsze były takie, jak lubił mój brat, i tylko on był zabierany na wycieczki i zabawy, a kiedy tylko czegoś chciał, mógł mieć wszystko, czego zapragnął. Ja natomiast często byłam zaniedbywana. Gdybym w tamtym czasie porozmawiał z nauczycielami lub innymi dorosłymi o tym, jak traktowali mnie rodzice, być może coś by się zmieniło, ale nie mogłem nic powiedzieć. Miałem trudności z mówieniem i wyrażaniem własnych emocji. Nie potrafię dobrze uporządkować swoich słów i są one rozproszone. Teraz, gdy jestem już dorosła, potrafię jakoś przekazywać swoje myśli, ale nadal czasami jestem źle rozumiana. Nawet jeśli wydaje mi się, że reaguję właściwie, nie rozumiejąc intencji drugiej osoby, czasami udzielam nieistotnych odpowiedzi. Według mojej matki urodziłem się z łagodnym zaburzeniem rozwojowym i chociaż stopniowo byłem w stanie zrobić więcej jako dorosły, wciąż mam wiele trudności, a jako dziecko byłem trudny do zniesienia dla dorosłych. Nie jest to jednak powód, by mnie zaniedbywać i Wciąż się rozwijam. Moi rodzice, którzy uważali mnie za naiwne dziecko, często patrzyli na mnie z góry i obrażali mnie w porównaniu do mojego utalentowanego brata. Teraz mógłbym się spierać przeciwko takiej postawie moich rodziców, ale w tamtym czasie moi rodzice mieli absolutny autorytet, a ja po prostu się uśmiechałem i znosiłem, nie buntując się przeciwko żadnym słowom ani działaniom. Relacje z moim bratem, który był mi bliski w dzieciństwie, również zaczęły się zmieniać. Gdy dorósł, mój wspaniały brat nie próbował mnie zrozumieć i zaczął dziwnie na mnie patrzeć. Nie rozmawiaj ze mną w szkole. To dobrze, że nasze twarze się różnią. Nie chciałbym, żeby ktoś pomyślał, że jesteśmy rodzeństwem. Bądź cicho, bo jesteś głupia. Zanim się zorientowałem, miłe słowa brata zniknęły, a on gardził mną, jakbym był obrzydliwy i w końcu całkowicie mnie zignorował. Oczywiście moi rodzice nie zwracali uwagi na to, jaki był dla mnie. Po prostu nie otrzymywałem już uwagi ani uczuć od moich rodziców, a moje dni zostały zredukowane do minimalnej opieki. W specjalne dni, takie jak urodziny czy Boże Narodzenie, rodzice zabierali mojego brata na jedzenie. Dla mnie nie było specjalnych ciast, smakołyków ani prezentów, tylko gotowy posiłek z supermarketu z naklejką rabatową, a ja byłam pozostawiona sama sobie. Nawet podczas obchodów Nowego Roku było tak samo. Zostań w swoim pokoju, bo nie mogę się skoncentrować, gdy jesteś w pobliżu. To właśnie powiedział mi mój ojciec, a moje obchody Nowego Roku polegały na jedzeniu przekąsek samotnie w moim pokoju, starając się usłyszeć radosne głosy z salonu. Nie potrzebujesz materiałów do nauki, skoro nic nie potrafisz. Moi rodzice powiedzieli to rzeczowo i tylko mój brat otrzymał biurko i materiały edukacyjne. Całkowicie straciłem motywację do nauki, a moje oceny wciąż spadały. Czułem, że nie ma dla mnie miejsca ani w szkole, ani w domu, ale były dwie osoby dorosłe, którym naprawdę ufałem. Byli to moi dziadkowie, którzy mieszkali daleko ode mnie. Wizyta u nich zajmowała ponad dwie godziny jazdy samochodem i chociaż nie widywaliśmy ich często, pozwolono mi towarzyszyć rodzinie w odwiedzinach dwa razy w roku, podczas wakacji i na koniec roku, pod warunkiem, że nie odezwę się ani słowem. Dom moich dziadków znajdował się na bogatej w przyrodę wsi, co mogło wydawać się nudne mojemu bratu i rodzicom, ale dla mnie było to cudowne miejsce. Byłem zafascynowany pięknymi kolorami i krajobrazami stworzonymi przez naturę, a kiedy mój brat był zajęty nauką, bawiłem się kolorowymi kredkami, które przyniosłem, kolorując na odwrocie ulotek, aby dopasować je do scenerii. Moi rodzice i brat patrzyli na mnie z pogardą, ale dziadkowie wieszali moje rysunki na lodówce, mówiąc, to piękny rysunek zachodu słońca.
Czułem niespotykaną radość. Nie tylko dlatego, że wieszali moje bazgroły, ale dlatego, że rozumieli, co chciałem wyrazić bez słów. Oczywiście moi dziadkowie kochali mojego brata i nie traktowali mnie specjalnie, ale byli jedynymi, którzy kochali nas bliźniaków jednakowo. Dlatego dni, w których mogłem widywać dziadków dwa razy w roku, były dla mnie emocjonalnym wsparciem. Potem, gdy mieliśmy po dziesięć lat, w jeszcze chłodny marcowy dzień, tuż po rozpoczęciu ferii wiosennych, moi rodzice nagle oznajmili, sprzedaliśmy nasze mieszkanie. Co? Byłam zdezorientowana tym, co mieli na myśli. Mój brat parsknął śmiechem. Jesteś naprawdę głupia. Zostało sprzedane. Czeka nas nowe życie w nowym domu. Przeprowadzka? Jeśli dom zostanie sprzedany, gdzie będziemy mieszkać? Co ze szkołą? Kiedy przeprowadzka? Dlaczego, przytłoczony nagłą wiadomością, mój ojciec krzyknął na mnie ze złością? Zamknij się. Twoje gadanie zawsze jest bez sensu. To dlatego, że nie zauważyłeś, chociaż przygotowywaliśmy się od dłuższego czasu. Pakuj się szybko. Do tej pory nie zdawałem sobie sprawy, ale salon był już spakowany. Ponieważ byłam głównie zamknięta w swoim pokoju, nie zauważyłam, że rzeczy w całym domu stopniowo znikały. W panice powstrzymywałam łzy i pakowałam swoje rzeczy do kartonów. Mogłam jednak zabrać tylko kilka zabawek i minimalną ilość ubrań. Ponieważ były ferie wiosenne, moje rzeczy były w większości tym, co przyniosłam ze szkoły. I szybko skończyłem pakować je do pudeł. Jestem gotowa. Wszystko zapakowane w pudła. Mam też szkolną torbę, ale nic poza tym. Nie potrzebujemy twojego raportu. Po prostu szybko wsiadaj do samochodu. Dobrze, rozumiem. Ojciec szorstko wrzucił moje kartonowe pudło do bagażnika. A ja wsiadłam do samochodu, trzymając tornister. Jednak Tony'ego, który zwykle siedział obok mnie, nie było. Tony'ego tu nie ma. Gdzie jest Tony? Nie możemy jechać tylko we trójkę, prawda? Czy nie brakuje nam jakiegoś bagażu? Nie powinnaś być cicho w samochodzie, mama ostro mnie zbeształa, a ja zamilkłem. Ciężko cię zrozumieć. Daliśmy twojemu bratu trochę kieszonkowego i pozwoliliśmy mu wyjść się pobawić. Bądź cicho, jeśli rozumiesz. Kropka. W ciszy wpatrywałem się roztargnionym wzrokiem w kwitnące drzewa przed samochodem. Nagle w moim sercu rozbłysło światełko nadziei. Może, tak jak kiedyś zabierali tylko mojego brata.
Tym razem zabierali tylko mnie do jakiegoś fajnego miejsca. Być może rodzice próbowali zaskoczyć mnie przeprowadzką. Podczas gdy ja świadomie się uśmiechałam, moi rodzice po cichu o czymś rozmawiali. W tamtym czasie byłem zbyt podekscytowany, by przejmować się tym, co było mówione. Nigdy jednak nie śniłem, że ta radość zostanie później zdradzona. W końcu zasnąłem i nagle obudził mnie donośny głos mojej matki. Obudź się szybko. Weź tornister i wysiadaj z samochodu. Nie wiedząc, gdzie jestem, wysiadłem z samochodu i byłem zaskoczony sceną przede mną. To było przed domem moich ukochanych dziadków. Jej babcia, dziadek. Energicznie próbowałam otworzyć drzwi, ale nagle stanęłam jak wryta. Drzwi nie chciały się otworzyć. Były zamknięte. Mamo, nie mogę wejść. Czyżby? Dzisiaj jest dzień powszedni, więc pewnie są jeszcze w pracy. Co? Właśnie do nich dzwoniłam, więc niedługo wrócą. Do zobaczenia, ojciec postawił moje bagaże przed wejściem i natychmiast wrócił do samochodu. Czując niepokój, pośpiesznie chwyciłam mamę za rękę. Zaczekaj. Dokąd idziesz? Mamo, tato, zaczekajcie. Dokąd wracamy? Nie możemy zostawić twojego brata samego, prawda? Co? Mama uścisnęła moją dłoń, jakby to było oczywiste i stwierdziła. Twój brat dostał się do słynnej prywatnej szkoły podstawowej, która zapewnia progresję przez stopnie. Już zdecydował, że przeniesie się tam od przyszłego semestru. Sprzedaliśmy mieszkanie w ramach czesnego. Przeprowadzamy się dla niego do nowego domu. Ale posiadanie cię w pobliżu rozprasza go, a także zwiększa koszty jedzenia. Wraz z rozpoczęciem nowego semestru masz szansę tu zostać. Czekaj. Co się dzieje? Zmieniam szkołę. Idę do innej szkoły, właśnie to mnie denerwuje. Kiedy moja matka podniosła głos w gniewie, zabrakło mi słów. Zawsze byłaś dla mnie ciężarem, odkąd byłaś mała. Masz słabe oceny i wygląd poniżej przeciętnej. Nie potrafisz nawet prowadzić normalnej rozmowy. Twój brat jest takim dobrym dzieckiem. Dlaczego zawsze sprawiasz problemy? Ach. U M. Czy zrobiłem coś złego? Jeśli tak, to przepraszam. Naprawdę przepraszam. Nie potrzebuję przeprosin, które są tylko gołosłowne. Gdybym wiedział o twoim zaburzeniu rozwojowym, nie miałbym cię. Jesteś niepotrzebny naszej rodzinie. Kiedy moja matka mi to powiedziała, mój świat stał się zupełnie ciemny. Chodźmy. Od teraz zaczyna się nowe życie dla naszej trójki. Mój ojciec wystawił głowę przez okno samochodu i głośno to oznajmił.
Muszę jakoś powstrzymać rodziców. Nie jedź. Nie zostawiajcie mnie. Tato, mamo. Czy naprawdę jestem złym dzieckiem? Słowa kłębią się w mojej głowie, a kiedy próbuję mówić, właściwe słowa po prostu nie wychodzą łatwo. Kiedy desperacko próbowałam poruszyć ustami, mama tylko na mnie spojrzała i wsiadła do samochodu. Przepraszam za czekanie. Skoro przebyliśmy taką drogę, kupmy słynne ciasto z okolicy i zjedzmy je z Tonym. Wszystko, co mogłam zrobić, to beznamiętnie patrzeć, jak rodzice zostawiają mnie w tyle. Tracy. Wszystko w porządku, Tracy? Dziadku. Przez zamglony wzrok widziałam twarze dziadków, którzy patrzyli na mnie z troską. Zanim zdałam sobie sprawę, że zrobiło się już ciemno, czekając na powrót dziadków, najwyraźniej zasnęłam niezauważona. Twoje ręce są zimne, a twarz blada. Dziadek owinął mnie w sweter, wziął na plecy i zaniósł do ciepłego pokoju. Moi dziadkowie poruszali się szybko i rozmawiali w bardzo gniewnym tonie. Jak długo Tracy tam czekał. Nie mogli uwierzyć, że zobaczyli wiadomość, kiedy przypadkiem spojrzeli na swój telefon w pracy. Zostawiliśmy Tracy przed domem. Proszę, zajmij się Tracy. Oboje natychmiast wrócili do domu. To byłaby katastrofa, gdyby mnie nie znaleźli. W tym czasie mój dziadek pracował jako rzemieślnik, a babcia pilnie pracowała w lokalnej restauracji. Pomimo znajomości ich zajętego życia, moi rodzice nie skontaktowali się z nimi z wyprzedzeniem, tylko wysłali wiadomość tego dnia i komunikacja zakończyła się właśnie w ten sposób. To boleśnie uświadomiło mi, jak mało znaczący byłem dla moich rodziców. Kiedy wzięłam łyk gorącego mleka, które dała mi babcia, jego ciepło rozluźniło moje uczucia i nie mogłam powstrzymać łez. Babcia delikatnie głaskała mnie po plecach i pocieszała, gdy płakałam. W międzyczasie mój dziadek nagle wstał i zadzwonił do mojego ojca, ale dyskusja nasiliła się i ostatecznie zakończył rozmowę, trzaskając słuchawką. Tracy, rozmawiałem z twoim tatą, ale wygląda na to, że nie możemy się dobrze porozumieć. Możesz mi powiedzieć, co się stało? Przez łzy wyjaśniłam wydarzenia, które doprowadziły do tego momentu. Moja opowieść była bardziej chaotyczna niż zwykle, ale dziadkowie po prostu spokojnie słuchali. Powiedzieli, że jestem niepotrzebna, bo mam zaburzenia rozwojowe. Że byłoby lepiej, gdybym się nie urodził. Mama i tata zamierzają stworzyć nową rodzinę z Tonym. Gdy wydusiłam z siebie te słowa, ogarnął mnie ciepły uścisk.
Babcia przytuliła mnie mocno. O czym ty mówisz? Jesteś cudownym dzieckiem, bez względu na to, co ktoś mówi, jesteś dla nas niezastąpiona. Jestem naprawdę szczęśliwa, że się urodziłaś. Ale jednak o wartości ludzi nie decyduje ich inteligencja czy wygląd. Twój dziadek i ja jesteśmy zwykłymi starszymi ludźmi, którzy nie uczęszczali do prestiżowych szkół. Ale przeżyliśmy nasze życie wykorzystując to, w czym jesteśmy dobrzy. Ty możesz nie być dobry w nauce. Ale masz talent do wrażliwości i ekspresji. To niezastąpiony talent, który jest wyłącznie twój. Talent. Tak. Nie ma tu dorosłych, którzy mogliby cię zasmucić, więc nie musisz się martwić. Przepraszam, że do tej pory tego nie zauważyłem. Starałaś się jak mogłaś. Kiedy mój dziadek to powiedział i pogłaskał mnie po głowie w ramach przeprosin, ogarnęły mnie emocje i wybuchnęłam płaczem. Dziadkowie trzymali mnie mocno, dopóki moje łzy nie ustały. Potem zacząłem mieszkać z dziadkami. Zapisali mnie do małej lokalnej szkoły podstawowej, gdzie nauczyciele byli bardzo wyrozumiali. Jeden z nich był pierwszą osobą poza dziadkami, która naprawdę mnie rozumiała. Ponieważ jest to obszar wiejski z niewielką liczbą uczniów, wdrożyli program edukacyjny dostosowany do indywidualnych potrzeb, który uwzględniał moje cechy i pomagał mi robić postępy w nauce. Dzięki temu moje oceny, które wcześniej były słabe, zaczęły się znacznie poprawiać. Chociaż miałem trudności z komunikacją, zaakceptowałem swoje unikalne cechy i w końcu się zaprzyjaźniłem. Zacząłem prowadzić zrelaksowane życie, zarówno psychicznie, jak i fizycznie, i znalazłem to, co naprawdę chciałem robić. Minęło piętnaście lat. W tym czasie nie miałem kontaktu z rodzicami ani bratem, a zanim się zorientowałem, ich adresy i numery telefonów uległy zmianie. Gdy twarze moich rodziców i braci znikały z mojej pamięci, nagle nadszedł ten dzień. Otwórz drzwi. Jesteś tam, prawda? Dźwięk kogoś walącego w drzwi gwałtownie zburzył spokój wczesnego poranka. Moi dziadkowie już się obudzili, a ja, wciąż zaspana, skierowałam się do wejścia. Po opuszczeniu własnej córki na ponad dekadę, czego teraz chcesz, zaskoczona gniewnym głosem dziadka, wyszłam na zewnątrz i rozszerzyłam oczy. Cóż, jeśli to nie Tracy, to bardzo urosłaś. Matka, którą pamiętałam, zawsze była zadbana. Ale kobieta przede mną wyglądała na wyczerpaną i zmęczoną. Mężczyzna obok niej miał brzuch. Daleko mu było do szczupłej sylwetki mojego ojca. Uśmiechając się przyjaźnie, wyciągnęli do mnie ręce. Uniknęłam ich dłoni i spojrzałam na nich. Jeśli jesteście moimi rodzicami, to po co przyszliście?
Nie mów, jakbyśmy byli sobie obcy. Przyszliśmy porozmawiać. Porozmawiać. Tak, jesteśmy w pełni świadomi. Wygląda na to, że ten warsztat przynosi teraz spore zyski. Tata się zestarzał i jest zarówno menadżerem, jak i rzemieślnikiem. Dochodzi do granic swoich możliwości, prawda? Dlatego wróciliśmy. Pomyślałem, że przejmę interes. I słyszeliśmy, że nasza urocza córka ma po nim odziedziczyć. To powinno należeć do nas. Dziadek prychnął na słowa ojca i matki. Wróciliście, żeby dostać część resztek. A nawet przejąć interes. Jakie to aroganckie. Amator bez podstawowej wiedzy o sztuce szklarskiej przejmuje nasz warsztat. Już wybraliśmy naszego następcę. Co? Tracy. Ona przejmie stery. Jest geniuszem. Co? To niedorzeczne. To dziecko, które nic nie potrafi, co jakby chcąc przerwać ojcu, babcia rzuciła mu w twarz gazetą. Co ty wyprawiasz? Zajrzyj do środka, głupku. Tam jest artykuł o tym warsztacie. Ojciec przewrócił gazetę, a jego oczy rozszerzyły się, gdy na przemian patrzył na mnie i na gazetę w szoku. Młody rzemieślnik szkła z lokalnego warsztatu dla świata. Był to artykuł z niedawnego wywiadu. Kiedy byłem uczniem gimnazjum, zafascynowała mnie praca mojego dziadka. Mniej więcej w tym czasie zacząłem pomagać w warsztacie. Początkowo byłem tylko asystentem, ale gdy zacząłem aktywnie angażować się w szklany kunszt, szybko stałem się praktykantem w warsztacie mojego dziadka. Uznany za swoje umiejętności przez dziadka, stałem się pasjonatem uchwycenia uroku natury w szkle. Kilka lat temu w końcu ukończyłem dzieło, o którym marzyłem i zacząłem je sprzedawać. Stał się popularny w mediach społecznościowych, a ja szybko zyskałem uznanie, stając się znanym rzemieślnikiem szkła. Teraz otrzymuję nawet zamówienia z restauracji i sklepów za granicą, a nasz warsztat powiększył się o kolejnych rzemieślników i uruchomiliśmy sprzedaż online. Rzeczywiście jesteś naszą córką, nie jak ten bezużyteczny, nieśmiały syn. Gdy ojciec przesadnie mnie chwalił, matka ochoczo przytaknęła. Bezużyteczny. Nieśmiały. Zaskoczona słowami tak odmiennymi od moich wspomnień o bracie, zapytałam o nie. Matka spojrzała na mnie ostro. Po prostu posłuchaj. Ten bezużyteczny Tony. Matka zaczęła mówić podekscytowana. Według niej mój brat skończył studia i dostał pracę w najlepszej firmie. Początkowo wszystko szło dobrze. Jednak chwalony przez lata jako doskonały, stał się arogancki i niespodziewanie kruchy. Urażony ostrymi falami społeczeństwa.
W krótkim czasie poniósł porażkę i zrezygnował z pracy niecały rok po jej rozpoczęciu. Czy można w to uwierzyć? Wystarczyło go trochę zbesztać i rzucił pracę, nigdy bym sobie tego nie wyobraził. Teraz głównie przebywa w swoim pokoju, prawie nigdy nie wychodząc, z wyjątkiem łazienki lub prysznica. Rzuciliśmy pracę, ponieważ Tony zaczął pracować. Hej tato, pomijając kwestię dziedziczenia, masz pieniądze, prawda? Nie możesz zająć się nami trzema? Albo nawet tylko o nas dwoje. Na słowa mojego ojca, wyraz twarzy dziadka zmienił się w zdumienie. Czy wy dwaj dbacie tylko o siebie? Jest jeszcze młody, coś wymyśli. Jeśli zostaniemy tutaj, jakoś sobie poradzi. Kropka, nie jest już dzieckiem, w naszym wieku nie da się znaleźć nowej pracy. Hej tato, wysłuchaj prośby swojego kochającego syna. Mój dziadek, oniemiały, westchnął i wrócił do pokoju. Kiedy stałem tam oszołomiony, moja mama spojrzała na mnie uważnie i powiedziała: ty też powinieneś mieszkać z mamą i tatą, prawda? Och, zapomniałam. I tak nie rozumiesz, o czym rozmawiamy, prawda? Wszystko, co musisz zrobić, to przytakiwać. Kiedy to mówiłem, moja matka miała przekrwione oczy, a mój ojciec przytaknął. Po chwili namysłu odpowiedziałam, dlaczego muszę mieszkać z obcymi? Co? Jesteśmy twoimi prawdziwymi rodzicami, wychowaliśmy cię. Kiedy mieszkałem z rodzicami jako dziecko, nigdy nie czułem, że ktoś się mną opiekuje, ledwo istniałem. To moi dziadkowie i nauczyciele naprawdę mnie wychowali. Kontynuowałem rozmowę z dwójką z nich, którzy zastygli w szoku. W świetle prawa możecie być moimi rodzicami, ale ja tego nie pamiętam. Nie mogę żyć z obcymi. Patrzyłam na nich jak na obcych. Gdybym się myliła, dziadkowie by mnie poprawili. Ich milczenie prawdopodobnie oznaczało, że wszystko jest w porządku. Gdy dziadek przyglądał się z uśmiechem, ojciec spojrzał na niego. Nie sądzisz, że to straszna rzecz do powiedzenia? Tato, powiedz coś. Rzeczywiście, jeśli chcesz, też coś powiem. To dziwne mówić, że wychowałeś Tracy. Skoro porzuciłeś ją w wieku dziesięciu lat. Nie, nie o mnie, powiedz coś Tracy. Tracy, powiedz coś swojemu dziadkowi. Coś. Nie, nie o to mi chodzi. Kazałeś mi coś powiedzieć. Więc coś powiedziałam. Kiedy mój ojciec zaczął się rumienić z frustracji, dziadek zaczął się śmiać. Nie opuszczaj nas. Hej, tato, błagał ojciec, ale dziadek machnął ręką i krzyknął niskim głosem. Wystarczy już. Dlaczego teraz mówisz takie zepsute rzeczy? Na surowy głos dziadka ojciec i matka zamarli w miejscu. Podczas tej przerwy babcia pospieszyła do kuchni.
Kiedy wróciła, miała w ręku dużą torbę. To jest idealne. A teraz wynoś się, pechowcu, powiedziała, rzucając solą w twarz mojej matki. Co to jest? Worek, który trzymała moja babcia, zawiera sól używaną do gotowania. Rodzice, którzy porzucają swoje dzieci, są uosobieniem pecha, powiedziała spokojnie babcia, kontynuując rzucanie solą w twarz moich rodziców. Wracajcie już. Będę rzucać solą, dopóki nie odejdziecie. Mamy mnóstwo soli, więc bądźcie przygotowani, oświadczyła babcia. Obok niej stał dziadek z nową torbą. Krzyczał zostawcie, rzucając solą na siłę. Sól poleciała z siłą, trafiając moich rodziców prosto w twarz. Hej, tato. Mamo, przestań. Proszę. Przestańcie już, krzyczeli moi rodzice. Jednak moi dziadkowie nadal rzucali solą bez emocji, krzycząc, wracaj już. Nigdy nie wracaj, krzyczeli, gdy moi rodzice desperacko trzymali mnie za rękę. Zamierzasz porzucić własnych rodziców. Toniemy w długach i walczymy o życie. Czy rodzina nie powinna nam pomóc? Moją rodziną są tylko dziadkowie, odpowiedziałem. Mocno strząsnęłam ich pomarszczone dłonie. Gdy moi rodzice upadli obok mnie, wziąłem torbę od babci i oświadczyłem, że to pożegnanie na zawsze. Mówiąc to, opróżniłam zawartość torby na moich rodziców. Ten moment był decydujący, a moi rodzice, zniechęceni, uciekli, jakby uciekali. Z czasem w naszym warsztacie pojawił się mój brat. Windykatorzy ścigający moich rodziców zostawili mojego brata, gdy uciekali z domu w nocy. Wkrótce przyszli windykatorzy, eksmitowali mojego brata, a on został zrozpaczony. Przyjęła go policja i jako jedyni krewni skontaktowali się z moimi dziadkami. Kto nie pracuje, ten nie je. Jeśli będziesz ciężko pracował i pomagał w warsztacie, zapewnimy ci mieszkanie i wyżywienie. Co ty na to? Mój dziadek zaproponował. O dziwo, mój brat zgodził się od razu. Jego praca w warsztacie wciąż nie była dopracowana i często był karcony przez dziadka i innych pracowników, ale kiedy zaczął wykazywać się talentem w sprzedaży internetowej i księgowości, stał się niezbędny w warsztacie. Mój brat, który dorósł, wstydzi się swoich przeszłych działań, a teraz uznaje i wspiera moje umiejętności. Jest jeszcze za wcześnie, by mówić, że się pogodziliśmy, ale uważam, że to zarówno zachwycające, jak i zawstydzające, że teraz znów traktuje mnie uprzejmie. Co ciekawe, właśnie wtedy, gdy mój brat przyzwyczaił się do pracy w warsztacie i zaczął być uznawany przez wszystkich, wydaje się, że nasi rodzice nagle się z nim skontaktowali. Tony, gdzie jesteś i co robisz, robi się tu niebezpiecznie. W najgorszym wypadku możemy skończyć na łodzi rybackiej. Proszę, pomóż nam.
Ignorując wszelkie wzmianki o samopoczuciu mojego brata po tym, jak go zostawili i skupiając się tylko na sobie, mój brat całkowicie stracił cierpliwość. Potem zmienił wszystkie swoje numery telefonów i adresy e-mail, odcinając rodzicom możliwość kontaktu. Zastanawiam się, czy ta dwójka pracuje teraz nad morzem. W rezultacie zarówno mój brat, jak i ja czujemy ulgę, że uciekliśmy od tych rodziców. Stół, przy którym siedzą moi dziadkowie, mój brat i ja, może nie ma specjalnych potraw, ale jest ciepły i pocieszający. W nieco zniekształconym naczyniu zrobionym przez mojego brata znajdują się tłuczone ziemniaki ugotowane przez moją babcię. Mój dziadek pije piwo w szklance, którą zrobiłem. W końcu czuję szczęście, którego nie mogłem doświadczyć w dzieciństwie.